We are trying hard to, to, to improve education system despite the challenges we have.
Pomimo wielu trudności, jakie mamy, staramy się ulepszyć system edukacji w Ugandzie.
So now things are changing, though it is not at a high rate, but with some education we hope some change will be realized.
Choć sytuacja oświaty zmienia się powoli, to pewne zmiany na lepsze są już odczuwalne.
Znaczy, no z jednej strony można być optymistycznym, patrząc na przyszłość Ugandy. Problem polega na tym, jak ta przyszłość zostanie tutaj wykorzystana. No, pewnie niczego mądrego nie, nie powiem, jak stwierdzę, że źródłem dobrej przyszłości dla ludzi jest, jest edukacja. Bo, więc tutaj jak ta edukacja będzie przebiegała, tak będzie ta przyszła Uganda wyglądała.
Dzieci Afryki.
Uganda to kraj w środkowej Afryce, dawna posiadłość brytyjska, w latach sześćdziesiątych odzyskała niepodległość. Kraj bardzo zróżnicowany, od północy zamieszkały przez ludy pasterskie należące do wielkiej rodziny językowej Nilotów. Środkowa i południowa i zachodnia część to ludy Bantu, czyli ludy rolnicze. Problem współczesnego państwa ugandyjskiego to nie tylko wielka różnorodność etniczna, to także problemy gospodarcze. Chyba tutaj jest dosyć bardzo duży rozwój demograficzny, co powoduje troszeczkę głód, głód ziemi. To widać właśnie w południowej części, kiedy stoki gór, aż po same czubki, aż po same szczyty są zapełnione przez pola, przez tarasy. Jak współcześnie mówią, tarasy robią po to, żeby łatwiej było dzielić ziemię między, między dzieci. Pytanie tylko, na ile ta ziemia będzie mogła, jak długo ta ziemia będzie mogła rodzić. Kraj ten ma dosyć duże perspektywy. Nie oznacza to, że jest to kraj, biorąc pod uwagę z kolei nasze, nasze pojęcie o biedzie, o dostatku, że jest to kraj bogaty. Możemy tutaj na każdym kroku spotkać przypadki właśnie takie w naszym odczuciu biedy, e, trudnych warunków e, mieszkaniowych, do, kłopotów z dostępem do nauki, o czym może się każdy turysta przekonać, kiedy próbuje po angielsku zagadnąć e, mieszkańca wsi. Problem językowy jest tutaj dosyć poważny. Sądzę, że budowa szkół w jakiś sposób niewątpliwie ułatwi ten problem, zniweluje go w jakiś tam sposób i sądzę, że następne pokolenia będą już mogły poczuć się pełnoprawnymi Ugandyjczykami, chociażby ze względu na brak bariery językowej.
Some children still study under trees.
Wiele dzieci wciąż uczy się pod gołym niebem. W Ugandzie nadal brakuje szkół.
We don't have enough classrooms for our children.
Po ukończeniu podstawówki wiele dzieci przerywa naukę, między innymi ze względu na niewystarczającą ilość szkół średnich oraz szkół zawodowych.
After P seven, they, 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 most of them drop out because they lack vocational, they don't have
Szczególnie te ostatnie pozwalają młodzieży na zdobycie konkretnych umiejętności i w konsekwencji zapewniają im lepsze perspektywy na przyszłość.
vocational schools to go to where they can improve on their vocational skills. The government tries to put up some classes, classrooms for schools, but they are not enough.
Rząd Ugandy robi co może, by budować jak najwięcej szkół podstawowych i średnich.
They send little money.
Jednak jest ich wciąż za mało. Głównym problemem są oczywiście pieniądze.
Uh, like in Lwengo, we have primary government schools, we have one hundred thirty-one, but the money they send in, in a financial year, it can only cover four schools.
W dystrykcie Lwengo, w którym jestem kuratorem oświaty, mamy aż sto trzydzieści jeden szkół różnego typu. Trudno w to uwierzyć, ale zaledwie cztery z nich są w całości finansowane przez państwo.
Each school has minimum of seven classes, because the education system primary level has seven, seven classes.
W Ugandzie szkoła podstawowa jest obowiązkowa dla wszystkich dzieci.
If we could start with each school having seven classes, then we go to secondary.
Nauka w niej trwa siedem lat. Po zakończeniu podstawówki część uczniów kontynuuje naukę w szkole średniej przez kolejne sześć lat.
Secondary level is six years. The government has tried to, to ensure that education is free.
Teoretycznie w Ugandzie każde dziecko ma obowiązek ukończyć przynajmniej szkołę podstawową.
It ensures that all go to school. But the school also requires them to pay.
Według prawa nauka w tego typu placówkach ma być dla wszystkich darmowa.
The government only pays the tuition, the school fees.
Jednak rząd płaci wyłącznie za naukę.
The parents are required to pay the lunch, the, the, the uniform, and the scholastic material like books, pen.
Rodzice z własnej kieszeni muszą pokryć wydatki na przybory szkolne, podręczniki, obowiązkowy mundurek czy posiłki. Część rodziców po prostu na to wszystko nie stać.
So they still end up dropping out because much as the school fees is paid, the tuition is paid, the rest are not catered.
Dlatego wiele dzieci właśnie z powodów finansowych jest zmuszonych do rezygnacji z edukacji.
So they end up still dropping out of school.
Na pewno jest problem z, z edukacją. Moim zdaniem to jest podstawowy tutaj problem, bo człowiek wykształcony jednak troszeczkę inaczej postrzega świat. I to niejednokrotnie widziałem, w jaki sposób budowali swoje życie ludzie wykształceni, nawet jeżeli jest to to wykształcenie takie lokalne, czyli no, powiedzmy na naszym średnim poziomie. A jak budują swoje życie ludzie, którzy no, są analfabetami, są troszeczkę zagubieni w tej, w tej rzeczywistości.
My school is Misanvu Demonstration School, Special Needs Education Unit.
Szkoła, której jestem dyrektorem od kilku lat, znajduje się na terenie dystryktu Bukoma w miejscowości Misanwu.
Started way back in nineteen eighty-five
Oprócz normalnych uczniów mamy w naszej placówce dzieci wymagające specjalnego traktowania i szczególnej opieki.
by the parents who had children with learning disabilities.
Są to między innymi dzieci niesłyszące, niewidome i niedowidzące.
It is found in Bukomansimbi district.
Nasza szkoła została założona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku
The school has seven hundred and nine pupils with a number of one hundred and one under the Special Learning Education Unit.
Na terenie całego kompleksu szkolnego uczy się łącznie około siedemset dzieci, z czego ponad sto z nich to uczniowie niepełnosprawni.
The learners with special learning, uh, in the special learning unit fall under the visually impaired, intellectual disability and physical impairment.
Wśród naszych podopiecznych, oprócz osób niewidomych i niesłyszących, są także dzieci niepełnosprawne intelektualnie oraz uczniowie mający różnorodne schorzenia układu ruchowego.
Some do have, incidentally, or the parents who produce children of that category, many of them deny them, and therefore the responsibility goes to the community, the schools and well-wishers to support them.
W Ugandzie ludzie wciąż mają zbyt małą wiedzę o tym, czym jest niepełnosprawność, z czego wynika i jak sobie z nią radzić. Często zdarza się, że rodzice, którym urodzi się niepełnosprawne dziecko, po prostu je porzucają. Muszą się wtedy nimi zająć dalsi krewni lub ośrodki takie jak nasz.
So sometimes you find they say maybe he or she has a parent, but the parent denies.
Wielu uczniów w naszej szkole ma obydwoje rodziców, jednak oni się nimi wcale nie interesują.
So uh, some of them, they are just being looked after by relatives, neighbors, and well-wishers as well.
Nasza placówka jest dla tych dzieci jedyną szansą na lepsze życie.
They undertake English lessons, mathematics lessons, social studies, science, the local languages, physical education.
Wszystkich naszych wychowanków uczymy angielskiego, matematyki, biologii oraz języków lokalnych. Ważnym elementem edukacji jest także rozwój fizyczny i zajęcia sportowe.
But with these other ones of the special learning unit, especially the blind, they undergo another lesson on Braille, the reading and writing Braille.
Naszych niepełnosprawnych uczniów uczymy także wielu przydatnych umiejętności, między innymi pisania i czytania alfabetem Braille'a. Do nauki pisania, oprócz ręcznych dziurkaczy, używamy także specjalnych maszyn.
Like these other normal ones do the reading and writing in the print, these ones, first of all, they have to master the Braille reading and writing.
Materiały i sprzęty wykorzystywane w całym procesie edukacji są bardzo drogie.
The educational materials which they use, they are very expensive, they are very few, and normally here in Uganda we can't easily get them.
Dlatego są one trudno dostępne w Ugandzie, co sprawia, że musimy je sprowadzać za duże pieniądze z zagranicy, także z Europy.
I would like to ride on your new bicycle with you. Okay, get on quickly and we'll go.
Now, apart from the academic subjects, we as well conduct self-help skills within them so that they can at least be self-reliant.
Staramy się oprócz wiedzy typowo szkolnej przekazać naszym podopiecznym różnorodne przydatne umiejętności, które mogą im się przydać w dorosłym życiu. To, że ktoś jest niewidomy, nie oznacza, że nie może być samodzielny.
Like as you have seen them being blind, uh-huh, they can cook for themselves, they can prepare the bed, they can prepare their books, they wash themselves, they clean themselves.
Pokazujemy im, jak gotować posiłki, ścielić łóżko, sprzątać i jak samemu umyć się i ubrać.
All those self-help skills they do for daily living.
Chcemy ich nauczyć tego wszystkiego, co może im się przydać w przyszłym, samodzielnym życiu.
The disability friendly structures, especially in Uganda, they are not many.
Problemem w Ugandzie jest także to, że właściwie nigdzie nie ma ułatwień dla osób niepełnosprawnych.
Because somebody who is blind will go to, also has to go to a shop where you find some steps, cannot manage, there are no ramps.
Osoba niewidoma czy niepełnosprawna ruchowo ma trudności choćby z pójściem do sklepu, bo wszędzie są progi i schody.
Uh, even the painting of the colors, they are not all that favorable.
Brakuje też wind i podjazdów.
Most of them don't have the assistive devices that could help them, like a, a, a walking stick.
W łazienkach i toaletach nie montuje się jakichkolwiek udogodnień dla niepełnosprawnych, choć według prawa w nowo budowanych budynkach powinna być przynajmniej jedna toaleta dla osób niepełnosprawnych.
Uh, these roads and all those pavements are nowhere to be. In schools again, it's just of recent that the government has introduced a disability policy.
Brakuje chodników, a te, które istnieją, są dziurawe i krzywe.
Even the, the toilets are not all that friendly.
Teoretycznie rząd prowadzi politykę wspierania osób niepełnosprawnych, ale w praktyce w tej materii dzieje się niewiele, głównie ze względu na brak funduszy.
But as the introduction of that policy now, at least when there is a construction of a pit latrine, they include at least one chance to cater for those, uh, learners with disability.
I think if, if, if we had a way, we would concentrate on this young generation.
Bardzo chcemy wspierać rozwój edukacji dla dzieci i młodzieży, ale problemów, które przed nami stoją, jest zbyt wiele, by działo się to szybko.
But as I've told you, those are the challenges we face. We very much want everybody to go to school, but situations can't allow them stay there.
Robimy wszystko, żeby dzieci chodziły do szkoły. Niestety, wiele z nich z powodów finansowych musi rezygnować z edukacji.
They end up dropping out. Their parents died. So they end up dropping out of school and they, they, are, they live in villages.
Często zdarza się także, że dziecko z powodu choroby czy wypadku traci obydwoje rodziców.
They are there, some even become thieves, others street children, because they not got the opportunity to go to school.
Wówczas niejednokrotnie muszą nie tylko opuścić szkołę, ale także często stają się bezdomne i trafiają na ulicę.
Często bywa tak, że dzieci bawią się w jakichś nieczystościach, co niewątpliwie no, rodzi późniejsze, późniejsze problemy. Problem zdrowia jest pro-, poważnym problemem, jednak trzeba patrzeć przez pryzmat tutejszych możliwości.
Basically, in Uganda, the health, the what is needed is H I V stroke AIDS care, 'cause that's the biggest problem we have right now.
W Ugandzie jednym z ważnych problemów, jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne, jest epidemia H I V i AIDS. Na terenie, na którym pracuję, mieszka bardzo wielu ludzi o niskich dochodach.
And then in regards to my district, since the area where I work is an area of low-income earners, basically what is needed is, uh, still H I V AIDS care and also other infections, say like malaria, because people expect services, but some of them, what hinders them from getting services is the fact that they don't have the money.
Wielu z nich jest chorych i potrzebuje pomocy medycznej. Pacjenci zgłaszają się także do naszego ośrodka zdrowia z innymi chorobami, jak tyfus czy malaria. Przychodzą do nas po pomoc. Nie mają jednak pieniędzy, by zapłacić za leczenie. Jest ono dla nich po prostu za drogie.
I'm a professional medical clinical officer, so I did, uh, I did medicine, though I don't know major surgeries.
Jestem z zawodu profesjonalnym technikiem medycznym. Codziennie stawiam diagnozy i przepisuję ludziom leki. Staram się pomagać moim pacjentom jak potrafię.
But in regards to making diagnoses, managing and treatment common illnesses, I can, I can go ahead and do that.
Przeprowadzam z nimi wywiady medyczne i na ich podstawie proponuję im konkretne metody leczenia.
Uh, major problems in my health center is we lack most of the medical equipment.
Głównym problemem w naszym centrum medycznym jest brak sprzętu.
Like I can mention, in regards to the laboratory, we don't have a sink, we don't have most of the reagents that can be used.
Potrzebujemy laboratorium medycznego z prawdziwego zdarzenia, w tym odczynników i testów do wykrywania chorób.
Then, uh, another problem is we usually have shortage of drugs where people come and then most of the drugs are out of stock.
Nie mamy też wystarczającej ilości leków. Często zdarza się, że pacjenci proszą nas o nie, a my musimy ich odsyłać z kwitkiem.
Um, then another problem that we have is uh, we don't have electricity at the health facility.
Może trudno w to uwierzyć, ale w naszej przychodni nie ma także elektryczności.
We are only four staff at the unit, so that makes it necessary for us to be here all the time.
W naszym ośrodku pracują tylko cztery osoby. Często zdarza się więc, że musimy pracować po dwie, a nawet trzy zmiany.
Yeah, we, we also, we as staff, we lack training as in regards to management of those infections.
Brakuje nam także kursów i szkoleń, na których moglibyśmy podnieść swoje kwalifikacje w diagnozowaniu i leczeniu chorób.
What is needed most at the health center? In first of all, we need electricity at the health center 'cause we don't have electricity.
Najpilniejszą potrzebą jest obecnie doprowadzenie do naszego centrum elektryczności.
Then we also need medical equipment for the health center, say like beds, mattresses, medical equipment for the lab, screens.
Nie mamy także podstawowego wyposażenia jak łóżka czy materace. Budynek, w którym przyjmujemy i leczymy pacjentów, nie spełnia minimalnych standardów i od dawna potrzebuje generalnego remontu.
Then also the health center needs renovation to put it to the required standard. Sometimes the health center has very many people and then we can, we, they all can't fit.
Często zdarza się w naszej przychodni zdrowia, że przychodzi do niej tak wiele osób, że musimy je odsyłać gdzie indziej.
The closest hospital is like seven kilometers away from here.
Problem jednak w tym, że najbliższy szpital znajduje się aż siedem kilometrów stąd.
No, Afrykańczycy generalnie są bardziej religijni niż, niż, niż Europejczycy. Europejczycy są bardziej oziębli w, tema-, w tych tematach. E, dlatego tutaj ludzie bardzo chętnie uczestniczą w mszach, są no, tak bar-, bardziej aktywni religijnie. E, je, Uganda to teren przede wszystkim tutaj wpływów chrześcijaństwa i odchodzących religii, mm, tak popularnie zwanych animistycznym. E, zaczyna tutaj wchodzić w tej chwili już, e, islam.
Nie jest go jeszcze zbyt dużo. Czasami widzi się kobiety zasłaniające twarz. Jest to, jest to jednak rzadkość. No i niektórzy mówią, że przyszłość chrześcijaństwa to leży w Ameryce Południowej i w Afryce. Być może coś, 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 coś w tym jest, że ci ludzie są o wiele bardziej religijni i to zapewne wynika z ich tradycyjnych wierzeń. Jest taka bardzo fajna książka Johna Mbitiego, to jest biskup anglikański, który napisał książkę Religia i filozofia Afryki. W bardzo fajny sposób pokazuje sedno tych religii afrykańskich, bo to trudno nazwać, żeby była jedna religia afrykańska. Jest wiele religii tradycyjnych, których podstawą jest wiara w Boga, Stwórcę, który jednak jest gdzieś tam daleko. Na co dzień jednak mamy kontakty z naszymi przodkami, przodkami, którzy odeszli. Podejście do religii znajduje jakieś tam przełożenie na współczesne chrześcijaństwo, które tutaj dominuje. Niemniej pamiętajmy, że źródła tej religijności to są, to jest, znajduje się właśnie w tej tradycyjnej religii. Rozmawiałem na temat właśnie religijności. Oni potrafili zrozumieć wielu Europejczyków, natomiast nie potrafili zrozumieć tego, że ludzie nie wierzą. Oni potrafili, dla nich Bóg jest tak e, istotnym elementem, tak e, ważnym, codziennym elementem, że nie potrafią sobie wyobrazić, że można uważać, że, e, że Boga nie ma. Bo czasami zauważają właśnie, że Europejczycy e, są bardzo tacy oschli w tym, w, w tych sprawach. I, i dla nich to było właśnie dziwne, że, że, że coś tak normalnego, naturalnego nie znajduje uznania w, we współczesnej, we współczesnej Europie.
The church has a big role in, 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 in the school.
Kościoły odgrywają ważną rolę w ugandyjskim systemie edukacji.
So most schools have re-, religious affiliated somewhere, and we work with them.
Większość szkół podstawowych i średnich na różne sposoby powiązana jest ze strukturami kościelnymi.
We as a district, we work with the foundation body to ensure that we improve, we work together.
Szczególnie dużą rolę odgrywają dwa największe kościoły, anglikański i rzymskokatolicki.
If there is some weakness, they report, we work and listen to them and we improve.
Nasze kuratorium współpracuje ze szkołami prowadzonymi przez kościoły.
We see how we can improve the situation. So it has a big role.
Wspólnie omawiamy i rozwiązujemy problemy.
The has a big role in the school. The parents may, may, may look at the school and they like it.
Rodzice mogą posłać swoje dzieci do szkoły, którą sami wybiorą.
And some parents may say, my child has to go in my religious school.
Niektórzy wolą wysłać dziecko do placówki prowadzonej przez wspólnotę, do której należą.
So it, it all depends on the parents.
W Ugandzie zdarza się, że w szkole muzułmańskiej czy anglikańskiej uczą się dzieci należące do innego wyznania.
But, uh, you may find a Muslim school, but there are, there are other children of other faiths.
To częsta sytuacja i ludzie nie mają z tym problemu.
So it's not so strict, and we don't say if you are not of that faith, don't go there.
Wybór szkoły to za każdym razem indywidualna decyzja samych rodziców.
It's, it's, it's a decision of the parent.
Ja sądzę, że każdemu trzeba pomagać, każdemu potrzebującemu. Jakie, jakie potrzebuje pomocy, no to dyskusje na ten temat trwają od wielu, wielu lat. Najprzeróżniejsze grona e, zajmują głos w tej sprawie i tutaj trudno o jakąś jedną dobrą receptę, bo gdyby ona była, to by dawno ją wymyślono. E, Pamiętajmy o tym, że Afryka jest bardzo zróżnicowana i te problemy są bardzo różne. Naprawdę to podstawowe pytanie jest tak, jak oni widzą swoją przyszłość. Bo my czasami udzielając im pomocy i chociażby ta moja wypowiedź w tej chwili, to jest jednak mimo wszystko patrzenie oczyma Europejczyka. A jak oni widzą przyszłość swoją, no to jest pytanie do nich.
Dzieci Afryki.